Witam, zaprezentuję teraz, jak zamontować plisę obsługiwaną uchwytem. Jest to plisa, która nadaje się do okien, które są umieszczone wysoko, poza naszym zasięgiem. Albo jeżeli szerokość okna jest powyżej metr dwadzieścia m, jesteśmy w stanie wyprodukować taką plisę do szerokości dwa metry i czterdzieści centymetrów. Montaż rozpoczynamy od przykręcenia górnych klików. Zgodnie z instrukcją montażu pozostałe kliki zostały nakręcone już wcześniej. I teraz pozostaje tylko wkliknąć plisę na miejsce. Zwro- należy zwrócić szczególną uwagę, aby sznurki znajdujące się tutaj w górnej rynnie nie wypadły poza rynnę. I opuszczamy plisę za pomocą sznurka. Możemy zatrzymać w dowolnym miejscu. Jeżeli zdarzy się tak, że sznurek, który fabrycznie jest dość długi, będzie Państwu przeszkadzał, jest możliwość otwarcia uchwytu, obcięcia sznurka. Należy zawiązać tylko duży supełek i włożyć wszystko z powrotem na, na miejsce. Zakręcamy. Dodatkowo, dodatkową rzeczą jest jeszcze uchwyt y, zabezpieczający przed y, dziećmi. Należy nakręcić go y, również do okna. Jeżeli plisa jest nieużywana, sznurek można zawiązać na uchwycie. Dziękuję bardzo.